A, ktoś napisał przed live'em, że wydaje mu się, że jestem ulubionym streamerem dziadka. I to prawda jest, no, że on tylko mnie ogląda chyba poza streamami, nikogo innego za bardzo, jakieś klipy, nawiązuje do tych rzeczy, co ja tam robiłem, gadałem, <laughs> kurde. No, tak jest, tak jest. Nawet takie, kurde, mi się wydaje, takie przyjacielskie info chce mi dawać dziadek. Ostatnio wbiłem na live'a, do niego napisałem siema. A on od razu powiedział, no siema, siema Tubson, słuchaj, dzisiaj tutaj ktoś cię wyzywał na czacie. <laughs> No kurwa, co z tego, że mnie ktoś wyzywał, ale no jemu się wydaje może, że to nie wiem, że ja będę się dopytywał, tak, a kto coś napisał? Że chciał pomóc chyba. <laughs> Ja mu to napisałem, że słuchaj, ja się hejterami nie przejmuję. A on, a, ja się hejterami nie przejmuję, no nie każdy tak potrafi. <laughs> Tak smutno powiedział.